Praca na biegunie północnym czeka na chętnych. Trwa nabór uczestników czterdziestej trzeciej wyprawy polarnej do polskiej stacji polarnej Hornsund na Spitsbergenie. Do dwudziestego piątego listopada Instytut Geofizyki Polskiej Akademii Nauk przyjmuje oferty od między innymi geofizyków, meteorologów, informatyków, mechaników i konserwatorów, ale również kucharzy i administratorów. Wyprawa odbędzie się w sezonie dwa tysiące dwudziestego i dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Grupa zimująca w polskiej stacji polarnej Hornsund wyjedzie z kraju w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku. Powrót zaplanowany jest na lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Druga grupa osób, które zostaną zatrudnione, będzie pracowała jedynie w okresie letnim i wróci do Polski we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku. W ramach grupy całorocznej do pracy zostanie przyjęty między innymi geofizyk, który dodatkowo może mieć doświadczenie w elektronice. Poszukiwany jest także meteorolog z doświadczeniem w służbie meteorologicznej M G W oraz specjalista do spraw monitoringu środowiska lub hydrochemik zaznajomiony z pracą w laboratorium chemicznym, w obsłudze chromatografu jonowego oraz w pracy w terenie. Kolejne stanowisko przygotowano dla informatyka z doświadczeniem w zakresie administrowania systemów Linux, Windows i teleinformatyce oraz łączności internetowej. W wyprawie weźmie też udział mechanik, który musi umieć obsługiwać agregaty prądotwórcze i silniki wysokoprężne. Swoją ofertę może zgłosić również konserwator z doświadczeniem w zakresie robót ogólnobudowlanych oraz napraw i konserwacji instalacji sanitarnych, elektrycznych i konstrukcyjnych. W skład grupy letniej wejdzie pracownik techniczny o umiejętnościach obejmujących roboty ogólnobudowlane, stolarkę, elektrykę, hydraulikę i mechanikę. Przyjęty zostanie też asystent terenowy z doświadczeniem zimowym, górskim i motorowodnym. Stanowisko administratora stacji obejmie osoba znająca język angielski, doświadczona w zakresie administracji biurowej i obsługi ruchu turystycznego.
Jedynym członkiem ekipy, która wyjedzie nieco wcześniej niż pozostali członkowie wyprawy, będzie kucharz. Kandydat, który pomyślnie przejdzie kwalifikacje na tę posadę, opuści Polskę już na przełomie kwietnia i maja dwa tysiące dwudziestego roku. Pracę otrzyma także asystent kucharza z praktyką w żywieniu zbiorowym. Dodatkowym atutem osób ubiegających się o wszystkie stanowiska będzie posiadanie patentów motorowodnych i zaświadczeń ukończenia wszelkiego rodzaju kursów medycznych, na przykład z zakresu pierwszej pomocy lub ratownictwa. Na plus liczone będzie doświadczenie terenowe, w szczególności zimowe górskie. Przydatne będą wszelkiego rodzaju uprawnienia i umiejętności związane z obsługą instalacji elektrycznych, S E P i urządzeń mechanicznych, na przykład transporterów P T S, dźwigów H D S, ciągników. Mile widziani będą kandydaci uzdolnieni i sprawni technicznie, a dodatkowo na przykład wyposażeni w uprawnienia spawalnicze. Pożądana jest znajomość języków obcych, w szczególności języka angielskiego. Oferty należy przesyłać na adres rekrutacja cztery trzy małpa i g f kropka e d u kropka p l do dwudziestego piątego listopada bieżącego roku. Informacje dotyczące kwestii formalnych można znaleźć na stronie. Link do strony pod filmem w opisie. Rozmowy kwalifikacyjne rozpoczną się w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wybrane osoby będą musiały przejść badania lekarskie, w tym badania psychologiczne. Od marca do maja potrwają szkolenia i kursy specjalistyczne z zakwalifikowanymi uczestnikami czterdziestej trzeciej Wyprawy Polarnej G F Polskiej Akademii Nauk podpisywane będą umowy o pracę na czas określony. P A P, Nauka w Polsce.